Co powoduje oraz unicestwia budowanie głębi oraz intymności w związkach i to, że miłość powoli umiera. Po pierwsze, jest to wytykanie innym błędów, potknięć, pomyłek, grzechów, krytykowanie, okazywanie pogardy, budowanie ścian oraz wchodzenie w defensywę. I jest to przejaw niedojrzałych granic bądź ich niewykształcenia, jak i mechanizmu defleksji, bo łatwiej jest dojrzeć belkę w cudzym, w cudzym oku niż swoim własnym. I jest to dowodem na bezdyskusyjne kierowanie się instynktem oraz brakiem empatii. Bo jeżeli jest instynkt, no to nie ma empatii i trzymanie się myśli o obwinianiu się bądź obwinianiu innym często wynika z chęci, uwaga, utrzymania poczucia iluzji władzy oraz kontroli nad wydarzeniami oraz nad ludźmi. Jeżeli ktoś był odpowiedzialny za zdarzenia, oznacza to dla niego, że mógł je kontrolować i że może je kontrolować i zapobiegać ich powtórzeniu się w przeszłości. Wiemy, że to jest fikcja. Zatem samo uwinianie się, jak i obwinianie innych można postrzegać jako dążenie do władzy oraz kontroli nad wydarzeniami bądź nad ludźmi, nad którymi w rzeczywistości można mieć niewielką lub y, można nie mieć żadnej kontroli i zaakceptowanie faktu, że zdarzają się wydarzenia, na które dana osoba nie ma wpływu i że traumatyczne bądź trudne wydarzenie było jednym z nich, jest ważnym, jak nie najważniejszym krokiem w zdrowieniu, czyli puszczenie tej chorej kontroli. I oznacza to praktycznie rozwój zdrowej odpowiedzialności i tego wewnątrz sterowanego poczucia własnej wartości oraz rewizji, jak i umocnienia swoich granic, bo jeżeli było nadużycie, to oznacza, że nie było granic. Do zdarzenia doszło pomimo nich, a nie dzięki nim. I pytanie, dlaczego on, ona mi to y, y, zrobili, jest pytaniem ofiary, która utknęła w przeszłości i nie chce wydosta- wydostać się poza trójkąt dramatyczny. Więc jeżeli pytamy, dlaczego jesteś taką zołzą, czy jesteś złym człowiekiem, macie Państwo gwarancję, że położycie relację, a druga osoba bankowo wejdzie w defensywa i szanse na porozumienie między wami po prostu się ulotnią i doprowadzicie do eskalacji. Więc jaką cenę płaci się za dorastanie w moralizmie, w doktrynie i w koncepcie wypaczonego dobra oraz zła, gdzie trzeba było ciężko pokutować za swoje winy? Płaci się tą cenę Niszczenia przede wszystkim relacji z samym sobą, jak również z innymi, mając nierzeczywisty obraz świata i ludzi, przeżywając swoją rzeczywistość w sposób ekstremalny, który odbiera nam poczytalność i przenosząc tą współzależność na kolejne pokolenia, która objawia się, objawia się głównie jako wykształcenie mechanizmu negatywnej kontroli. Dla własnej wygody i nieponoszenia odpowiedzialności, tak, pozwalamy innym, jak i sobie na definiowanie swojej, jak i cudzej rzeczywistości, narzucając i projektując brak wewnętrznych, zdrowych granic psychologicznych i mamy gwarant defensywę. Druga rzecz to jest uraza, czyli potrzeba ukarania kogoś lub odpłacenia mu za naruszenie naszego poczucia fałszywej wartości, co wywołało u nas wstyd lub i poczucie winy. I upośledzenie lub brak wyższych potrzeb, w tym zdrowej duchowości, nie mylimy z religią, i trudność w kontakcie z własnym potencjałem oraz tą mocą, która jest większa od nas. I to powoduje, że unikamy rzeczywistości oraz życia w małych oraz dużych dawkach i do tego, tak, używamy wszelakiego rodzaju nałogów lub fizycznych i y, psychicznych chorób, aby unikać konfrontacji z tym, co dzieje się z nami oraz tak, co dzieje się dla i z naszymi osobami najbliższymi. I następną rzeczą to jest upośledzenie zdolności do odczuwania intymności. To jest trudność z ujawnianiem prawdy o sobie i przyjmowania prawdy o innych bez ingerowania w proces dzielenia się prawdą lub e, tym, co inni mają nam do powiedzenia. I życie, proszę Państwa, nie potrzebuje być cierpieniem, tak? Życiem z poczuciem winy oraz wstydu, unikając konfrontacji, bo ból wychodzenia ze strefy komfortu i z tego pewnego rodzaju myślenia jest nieunikniony. Natomiast cierpienie jest opcjonalne, więc jeżeli my chcemy zajrzeć do tej puszki Pandory, którą niesiemy od dzieciństwa, to ja serdecznie zawsze będę zapraszać do dialogu, gdzie można Państwa wesprzeć w zmianie Waszych nawyków myślowych oraz adekwatnie jakość przeżywanych przez Was emocji zupełnie się zmieni. I to nie jest maraton, to, to nie jest sprint, to jest maraton. Do tego potrzeba Waszej cierpliwości oraz determinacji, żeby e, pokazać sobie, jak i swoim najbliższym, że w tym świecie wszystko jest możliwe, jeżeli człowiek pragnie. Bo jeżeli się poddał, no to święty Boże mu nie pomoże, jeżeli upiera się, żeby być w mentalności ofiary. Link do sesji wsparcia jest pod tą transmisją. Do zobaczenia po drugiej stronie strachu.